Bonjour mes amis!
Cześć kochani!
Posłuchajcie, dzisiaj specjalny odcinek, zaprosiłem Agatę. Agata będzie nam przygotowała piękną, dużą, gigantyczną babeczkę, a ja będę jej asystent.
Zgadza się.
Oglądajcie dalej. O, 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 o!
O, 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 o!
Tak się nam spodobało wspólne właśnie gotowanie, że... Gotowania? Gotowanie?
Gotowanie.
Gotowanie. Czyli zaprosiłem kolejny raz dzisiaj Agata i Agata dzisiaj nam coś upieczy.
Tak, a Pascal jest dzisiaj moim asystentem i spoczywa na stołku, bo pod ostatnim filmikiem pisaliście nam, że ja jestem bardzo niska, a to tak naprawdę Pascal jest bardzo wysoki.
Nie jesteś niska.
Watch it. Mogę mu wejść pod pachę.
Troszeczkę grałem w ręcznie, jak byłem dzieckiem. I tak, mamy 93.
I do dzisiejszego odcinka zainspirowała mnie nas, dobrze.
Nas!
A do przygotowania dzisiejszego przepisu zainspirowała nas współpraca z operatorem sieci komórkowej Plus. I dlatego mamy giga babeczkę, bo oni mają najlepszy giga abonament.
Brawo! Brawo! To pójdzie na festiwal do Cannes. No?
Ty się nie śmiej, bo teraz twoja kolej. Mówisz tak.
Tak jest, bo za 75 zł macie wszystko bez limitu i 72 giga internetu. Oglądajcie do końca i będziecie mieć więcej szczegółów. To co, zrobimy coś fajnego w kuchni teraz?
Jednorożca.
Kurczę, nie no zawsze jak likorna wygląda, tak?
Zrobimy dzisiaj giga babeczkę, ale ona będzie nie taką zwykłą babeczką, tylko będzie formą tortu. Czyli robimy klasyczny biszkopt, klasyczny krem czekoladowy, klasyczny krem maślany i pięknie wszystko udekorujemy.
Okej. Czyli co, mam podzielić żółtko i białko?
Tak, ty oddzielasz białka od żółtek, a ja przesiewam mąki.
A to jest trudny przepis dla ciebie?
To jest najprostszy przepis, jaki w ogóle kiedykolwiek istniał. Nie ma prostszego.
A na co masz zwracać uwagę, żeby ci się udało?
Na dobrze ubite białka i koniecznie podczas mieszania mąki do jajek, żeby robić to za pomocą szpatułki, żeby nie stracić napowietrzenia.
Mhm. Tak. Tak, żeby po prostu łączyć delikatne właśnie sypkie rzeczy z masą.
Tak jest.
I pamiętajcie o tym, w sensie jak mogę sobie pozwolić, wybierzcie po prostu temperaturę jajka pokojowe. Nie róbcie po prostu z jajka, które są bezpośrednio wyciągnięte z lodówki, dlatego że wtedy no, trudniej jest właśnie ubijać białko. Dobrze mówię?
Bardzo dobrze mówisz.
Agata w tej chwili robi, że otwieram jajek i bezpośrednio do środka, bo jakby było zepsute jeden, to wszystko wyrzucam. Ale nic nie mówię dzisiaj, bo jestem asystent. Dobrze, czyli tak, białko, temperatura pokojowa i co?
I teraz ubijamy.
Ubijamy?
Ubijamy najpierw na puszystą pianę i dopiero jak zrobimy puszystą pianę, zaczynamy dodawać cukier.
Czyli ubijamy białko.
I już zaczyna się ubijać, już jest puszyste. I teraz zaczynamy dodawać cukier, łyżka po łyżce, po każdym dodanym cukru cały czas miksujemy. W pierwszym etapie, kiedy je spieniacie, wtedy można je przebić, ale po dodaniu cukru już tego nie zrobicie.
Białka ubite. Pascal, zobacz, czy się cukier całkowicie rozpuścił.
Czyli robimy coś takiego, że wkładamy między palcami i skręcamy. Jak czujemy jakieś grudki, to znaczy, że po prostu musimy dalej pomiksować. To jest bardzo, bardzo istotne, pamiętajcie o tym, dlatego że jak tego nie zrobicie, to po prostu biszkopt nie urośnie.
Teraz zmniejszamy obroty i dodajemy żółtko, ale jedno po drugim.
Mhm. Okej.
Na niskich obrotach. Nie, nie mieszaj!
I co?
Teraz nie mieszaj! Jeszcze nie mieszaj! Teraz dopiero z tym będziesz mieszał.
Mhm. Przesiewany
Przesiewana mąka, tak.
i kręcamy tak, jak się robi mus czekoladowy. To znaczy, że od zewnątrz do środka. Tak? Dobrze robię?
Tak. Za mocno. Z miłością.
W cukierni pracowałem, to robiliśmy to ręką, wiesz?
Powoli. No ręką najlepiej.
Trzeba podkreślić, że to jest najbardziej istotny moment właśnie dla biszkoptu, bo można rozwalać tą pianę i wtedy to nie urośnie nam.
Wszystko upadnie. Pięknie. Przelewamy.
Potrzymam to.
Jeśli nie macie takiego rantu do pieczenia, użyjcie zwykłej tortownicy, ale wtedy musicie za pomocą papieru do pieczenia zrobić taki rant naokoło tortownicy, ponieważ my robimy bardzo wysoki biszkopt, a tortownica zazwyczaj jest bardzo niska, więc użyjcie papieru do pieczenia, do przedłużenia wysokości. Teraz biszkopt wstawiamy do nagrzanego piekarnika, 170 stopni, grzanie góra-dół na 40-45 minut i pamiętajcie, żeby przed wyjęciem sprawdzić wykałaczką. Jeśli ciasto nie zostanie na wykałaczce, to znaczy, że ciasto jest upieczone. Jeśli zostanie, to dajcie jeszcze kolejne parę minut i będzie ideolo. Teraz przygotujemy klasyczny krem maślany, ale na mleku skondensowanym słodzonym.
Ciekawy.
I posłuży nam on do dekoracji, czyli do obłożenia naszej babeczki, do dekoracji na wierzchu. Robiłeś taki kiedyś na mleku skondensowanym?
Nie, nie, ale crème au beurre jest jeden z przepisów, który się uczyłem, jak byłem w szkole hotelarskiej. To jest dosyć ciężki do zrobienia, bo nie możemy grudki mieć od masła. No i bardzo ważna jest też temperatura pokojowa masła. On nie może być zimny z lodówki.
Tak. Masło musi być bardzo, bardzo miękkie, musi dosyć długo poleżakować w temperaturze pokojowej, żeby zmiękło. Teraz masło musimy ubić na jasny puch. Trwa to dosyć długo, bo około 10-15 minut masło musi się stać całkowicie białe.
Musi wybielić go.
Ono jest teraz żółte, ale musi być całkowicie białe.
Ja to zrobię.
Wtedy będzie idealne. Najwyższe obroty i ubijamy. Masło pięknie się ubiło, już jest całkowicie białe i teraz możemy dolewać mleko skondensowane.
Ja jestem bardzo ciekawy, powiem Ci, co z tego wyjdzie. Nic nie widzę, ale piękną konsystencję się zrobiło dzięki właśnie mleko skondensowane.
Tak.
Piękne.
Ten krem jest świetny i jest bardzo prosty. A, i jeszcze dodamy odrobinę barwnika różowego. Tutaj mam barwnik w żelu, ponieważ chcemy, żeby cała babeczka była obłożona delikatnie różowym kremem, a dekoracje u góry będą zrobione bardziej różowym kremem, więc na razie dodaję tylko odrobinę.
I dosłownie troszeczkę dajesz.
Dosłownie troszeczkę.
O, i mamy idealną konsystencję. Widzisz, że mamy dzióbek.
Tak. Przykładamy krem do miski, czekamy, aż biszkopt się upiecze.
Piękny. Naprawdę powiem Ci, że jestem zdziwiony, że w ogóle taką piękną konsystencję dostałaś dzięki właśnie mleko skondensowane.
Tak, ale to ta konsystencja właśnie robi się też dzięki temu, że masło w temperaturze pokojowej jest idealnie ubite, naprawdę do białości. Zabieramy się za krem czekoladowy. Jest bardzo prosty. A krem maślany zostawiamy na blacie w temperaturze pokojowej do czasu dekorowania, z tego względu, że jak wsadzicie go od razu do lodówki, to on po prostu od razu twardnieje i później już nie zrobicie z nim nic, zanim go z powrotem nie ogrzejecie.
Ale będzie dobry ten krem. Widzę, że mascarpone, jakiś krem orzechowy, w ogóle czekoladowy.
Tak, czekoladowo-orzechowy i wszystko razem miksujemy, to jest turbo prosty krem.
Ile mascarpone?
A ja pamiętam, ile tu wrzuciłam.
O, dużo opakowanie. Myślę, że tak.
Dużo, jak jest 750 gramów.
I do tego dzisiaj używamy czekolady, ale jak rozumiem, to możemy używać inny smak, na przykład kajmak, pasta makowa.
Kajmak można dodać, tak, można dodać trochę kajmaku i masło orzechowego. To jest przepyszne połączenie. Ja niestety robiłam zakupy tak, że chciałam zrobić krem kajmakowy, ale wykupili kajmak. Myślę, że gitara.
Gitara. I co? I mieszamy.
Mhm. Tak. I gotowe.
Nie za mocno, nie za mocny.
Nie za mocno. Dobra, nie?
Dobre.
Mhm. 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 Aha. <laughs>
<laughs> To co, wyciągamy?
A nie poparzysz się?
Nie.
Siur? O, przypiekł się. Ale ładny jest.
Tak, ładny. No i oczywiście nie można smarować, jak jest gorący, dlatego że ten krem maślany to się rozpuści cały.
Tak, musimy poczekać, aż się ostudzi. Biszkopt już się wystudził. W międzyczasie trochę kremu zabarwiłam maślanego na bardziej różowy kolor, żebyśmy mieli dwa odcienie, na dół i na górę. Musimy teraz pokroić biszkopt na blaty.
Okej.
Dobra, i to sobie wrzucimy do miski tutaj. A z tego wytniemy sobie mniejszy i to tu.
Tu będzie spód. I co, i tutaj też do środka?
Tak jest. Musisz najpierw nasączyć
Ale co, pędzelkiem?
pędzelkiem.
I to jest zwykły sok,
Z cytryny z wodą.
czyli można też na dobrą sprawę, jak gotujesz na przykład gruszki, to ten syrop gruszkowy możesz dodawać.
Tak. Dokładnie, dokładnie.
Możesz dodawać też rum na przykład.
Tak. Ja wiesz, to bardziej pomyślałam pod dzieci, nie?
No, ale to wiesz, to bardzo fajne.
Starczy, żeby też nie był za mokry, bo się rozwali.
I co, i najpierw?
I teraz kremik.
Źle? Czy dobrze?
No i dobra, jakoś się poskłada.
Dobra. Nie, no dobrze, super jest.
Nasączenie.
Proszę bardzo.
No i teraz najgorsze.
Musimy to odwrócić.
Musimy to... Nie, musimy to obciąć.
Obciąć?
Mhm, dawaj tam tą michę.
Czyli teraz odwracamy?
Nie, teraz obkładamy masą maślaną, pierwszą warstwą.
I dopiero odwrócić później?
Wkładamy do lodówki, dopiero jak ta masa maślana się zastygnie, to dopiero wtedy odwracamy.
Tak. I co teraz?
I teraz stawiamy do lodówki, aż pierwsza, no, tak dopóki, aż jak przyłożysz palec, to musi być twarde.
Na jak długo? Okej.
I nie może się palec zatapiać.
Czyli z 15-20 minut.
Tak.
I co z tego teraz robimy? Bo nie wyrzucimy to, nie?
Tu mamy, tak, tu mamy resztki biszkoptu i tego kremu.
Mhm. I co, pogniatasz całość?
Tak.
Tak? Ale tak mocno, mocno?
Mocno, mocno, tak żeby takie okruszki powstały i wymieszały się z kremem.
A co to będzie?
To będzie ta kopułka.
A, okej, z góry.
Zmieszamy to wszystko i zrobimy kopułkę cupcake'a, którą obłożymy kremem, ale żeby to nie był sam krem, wiesz, maślany, no to w środku będzie pyszne ciasto.
Mhm. Tak. Ale to nie będzie sypkie, to nie może być sypkie przecież.
To nie może być sypkie, to musi mieć taką konsystencję właśnie, o, takie fajne to jest.
No takie dziwne.
Ja w międzyczasie dołożyłam jeszcze jedną warstwę kremu i mam nadzieję, że się dostatecznie schłodziło. <laughs> Nie wiem, co tu się teraz wydarzy.
Mam nadzieję, że nie pęknie.
Słuchaj, musimy trzymać kciuki.
Nie, będzie dobrze.
Jak to pęknie, nie możesz mocno przyciskać. Stoi.
Pięknie! Yeah! I co, i tą kruszonkę teraz na górze
Tak, teraz wykładamy tą kruszonkę, bo ona musi nam zrobić tutaj tą kopułkę. Co prawda jest jej tutaj trochę mało, ale sobie z tym poradzimy. Teraz
udekorować.
musimy to znowu obłożyć masą. Przełóż resztę kremu do rękawa cukierniczego.
Jawol?
Ty, nawet nie pękł.
Nie pęk, bo dobrze ją odwróciłem.
Jestem w szoku. To wszystko twoja zasługa.
A ja to wiem.
Dobra.
Wow! Ale pięknie to wygląda. I co, i beziki?
No właśnie nie wiem, gdzie je dać. Ty, patrz.
W sensie dla mnie te beziki to ja bym je stawiał tutaj na dole, bo są według mnie takie za duże troszeczkę, nie?
Dobrze.
A wiesz co, żeby się nie ślizgały? Tak?
No.
Troszeczkę?
A, okej, proszę bardzo.
Fajne.
Sprinkles?
Co? Sprinkles?
Sprinkles.
Sprinkles?
Sprinkles!
A co, mam wszędzie tak?
Tak, ale tak z ręki, tak żeby tak ładnie było.
Naprawdę? Wow, ale powiem Ci, że mega giga babeczka.
No, wyszło nam.
Nie, wyszło, wyszło, wyszło.
Jest spoko.
Nie, ładne, ładne, nie?
To był mój przepis na giga babeczkę. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że wykorzystacie go w swojej kuchni, żeby stworzyć coś równie pięknego. A teraz czas na giga ofertę plusa, bo tutaj w cenie 75 zł macie aż 72 giga internetu. I know, to jest bardzo dużo.
Czyli spokojnie możecie oglądać ten odcinek na replayu i nie musicie się martwić, że Wam się skończy transfer dane. Przy okazji też możecie wybrać kozacki telefon, na przykład Samsung Galaxy A51 5G, który obsługuje bardzo szybko właśnie internet 5G. Ale musicie koniecznie sprawdzać, czy jesteście w zasięgu. Et voilà! Mega cupcake jest gotowy, babeczkę. Dziękuję Ci, Aga.
Dziękuję Ci, Pascal.
Dzięki serdecznie. Koniecznie zajrzyjcie na kanał Sugarlady, bo Agata tam ma różnych właśnie ciekawych przepisów. I przy okazji pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał mój i Agaty, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Dodajcie komentarza tutaj na dole, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Zapraszam na Instagram Agatę.
I na Instagram Pascala.
Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście z nami już tyle czasu. Do zobaczenia, trzymajcie się. Miłego dnia, pa pa!
Pa!
I koniecznie wpadajcie na kanał Agaty Sugarlady.